Pogoda stabilizuje się, woda w większości miejsc zaczyna opadać, ale na zdecydowaną poprawę pogody musimy jeszcze poczekać. Karolina Dobrowolska, dobry wieczór. W ciągu zaledwie trzech dni w wielu miejscach w zachodniej Polsce spadło tyle deszczu, ile wynosi norma lipca i sierpnia. Jutro na zachodzie więcej przejaśnień, a na wschodzie znów popada. Sporo się dzieje na naszej mapie. Niż, który przyniósł nam te ulewne deszcze, odsuwa się już z nad naszego kraju, a Polska dostanie się pod obszar lekko podwyższonego ciśnienia. Zatem, jak Państwo widzą, i ładniejszej pogody. Ale w nocy z południowego wschodu zaczną napływać kolejne chmury z opadami. I choć ten niż z nad Węgier i Słowacji jest niewielki, to opadać może intensywnie, a do tego lokalnie zagrzmi. I najpierw na południowym wschodzie, a później to i w centrum, i na wschodzie kraju. Na kolejnej mapie już będzie widać, jak chmury od tego niżu będą sobie płynąć nad Polską. Zachmurzy się i będzie padać w województwach śląskim, małopolskim, świętokrzyskim, podkarpackim, lubelskim, a nad ranem to i na południu Mazowsza. Na Pogórzu i w górach może padać intensywnie. Początkowo na wybrzeżu pokropi i tu może silnie wiać. Na pozostałym obszarze przejaśnienia i raczej bez deszczu. I będzie od ośmiu do dziewięciu stopni na północy i w Kotlinach Sudeckich do trzynastu w Małopolsce. Niedzielę tylko na południu i południowym wschodzie rozpoczniemy z pochmurną, deszczową pogodą. W południowej części województwa śląskiego, małopolskiego i podkarpackiego mocniejsze opady. Na pozostałym obszarze sporo słońca. Po południu ta przyjemna pogoda utrzyma się tylko na wybrzeżu, Pomorzu i w Wielkopolsce. Poza tym niebo będą przykrywać deszczowe chmury, a lokalnie będą też przechodzić burze. Na Pogórzu Karpackim i w górach może spaść piętnaście dwadzieścia litrów wody na metr kwadratowy. Mocniej może padać także w czasie burz. No i będzie od osiemnastu do dziewiętnastu stopni w Małopolsce, po dwadzieścia cztery w Suwałkach i na Rzeszowszczyźnie. W czasie burz prędkość wiatru wzrośnie do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, ciśnienie będzie rosnąć. W południe w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. W poniedziałek więcej słońca, ale też będzie się chmurzyć, przelotnie popada, a na wschodzie znów zagrzmi. No i znów w czasie burz może padać intensywnie i będzie mocno wiać. Będzie też nieco cieplej, od dwudziestu do dwudziestu sześciu stopni. We wtorek pogodnie od Pomorza po Wielkopolskę, na pozostałym obszarze bez zmian. Lokalnie będzie się chmurzyć, przelotnie popada i zagrzmi. I od dwudziestu jeden do dwudziestu siedmiu stopni. Zatem zdecydowanej poprawy pogody nie widać, ale na pewno będzie spokojniej niż w czasie tego tygodnia, który na szczęście już prawie za nami. Przyjemnego wieczoru i do zobaczenia do jutra.